Kochani, właśnie wychodzimy z Lidla. Jagusia je, co ty jesz, Myszko? Zapiekankę z pieczarkami.
Że czegoś tam.
Jakiego Gen Alpha? Słuchajcie, idziemy...
No ty jesteś Jenna.
Nie jestem Gen Alpha, jestem generacją Z. Idziemy na przystanek, dlatego że idziemy na dzień otwarty, czy dni otwarte.
Spotkamy się z Gosią. Idziemy z Gosią w ogóle.
Wiem, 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 słyszałam wczoraj, zakodowałam tą informację.
Spotkamy się z Dave'em i z Samuelem.
Oh shit! Prawie
Blanka właśnie się prawie wy...
Odczuwam to. Patrzcie, słuchajcie, autobus nam odjechał w tym momencie. Pozdro. <laughs> Kupiłam coconut water i zrobimy teraz taste test z Jagną.
Gosia to ostatnio kupiła i mi nie smakowało za bardzo.
Tak? A ja to kupiłam ostatni raz chyba półtorej roku temu i nie smakowało mi. Dałam Adamowi. Zobaczymy, może teraz mi się zmieniło.
Komu?
Adasiowi. Bardzo się tak, że nie, nie skumałaś, to to Adam, ale powiedziała Ada- Adaś, no to dobra. To jest ten, co wczoraj był w bibliotece. Adaś, w ogóle nie pozdrowienie dla ciebie, dlatego że nie przywitałeś się w bibliotece, a dosłownie przechodziłeś koło nas.
Już.
Dobra, pani. Robimy taste test coconut water. No kurczę, szczerze. Cheers! Dzisiaj zamiast Dwie Duperki podcast jest Dwie Duperki vlog. Okay.
Widać?
Czekaj, czekaj, no daj.
Nie, no dobra, dobra.
Nie, dasz, no. Widać. Widzimy się pewnie w autobusie. Kisses to you.
A co ja mam tu powiedzieć?
Co tylko chcesz.
Cześć.
Cześć.
Jesteśmy tutaj i w sumie jest mega dużo ludzi. Robimy falę, pieszko falę.
Bardzo wysokimi cenami na rynku prywatnego najmu.
Idziemy za nimi. Kurwa, nie wiem, kuźwa, gdzie jesteśmy? Te dni otwarte wszystkich uniwersytetów, bo już, ja już byłam na kilku. To jest jakieś gówno. Ja rozumiem, że my mamy, jak będziemy chodzić na studia, to musimy sami wszystko ogarniać, ale kuźwa, żeby dzień otwarty samemu ogarniać, to też jest popierdolone. Kuźwa, tam jakieś wiedźmy. No. Czy wy widzicie wiedźmy tu? Stoją, czary odprawiają. Kuźwa, nie robią catwalka jednak. No, które... Patrzcie, to jest dzień otwarty UJ-u. To jest kuźwa na tym, na tym stoliku. A kiedy? No.
Balkon, chodź na balkon.
Kurde, no dobra.
Idziemy na balkon, Mes. Ja tu już znam, bo ja tu wiecie, ja tu, ja już, ja już wiecie.
Sorry, przepraszam. A, przepraszam, dobrze, dobrze. Prowadź, prowadź mnie.
Ja już wszystko kurwa wiem. Ja szczerze w każdym miejscu bym zaufała gosi, nawet jakbym po prostu nigdy tam nie była.
A. Jakbyście była w jakiejś Zambii, to Gosia też przecież by wiedziała.
Kuźwa, tu nas zajęłam.
E... <laughs> Gosia, where, where are we?
Dobra, wchodzimy.
Cześć kochani, jesteśmy właśnie na wykładzie na temat Wydziału Lekarskiego. Jak na to chcesz zostać lekarzem?
Mhm.
A.
Myślałam, że będzie na niej ludzi tutaj. Bo wiem, bo ja, bo ja wiem, bo ja tu wiecie, ja wszystko wiem.
Jak się popatrzył.
Blanka samuel.
My się znamy?
Nie.
Dobra, bo bo to mnie jakbym cię znał. Sorry.
Aha, sorry, to pomacham w inny sposób następnym, następnym razem. Weź to, weź to.
Dave, a co z tym wykładem, z tym, co Blanka wysyłała?
Słuchajcie, wykład na temat studiów lekarskich.
Zapisałeś się już, czy jeszcze nie? A Pola idzie na to, czy nie?
Tam jest Gosia cały czas. Gosiu?
Siema. <clears throat> Ja tu wiem o wszystko i wiecie, gdzie nas zaprowadziłam?
O i Dave.
Czy ty widziałaś, jakie widoki mamy? W Vlogmasie. To jest mój vlogmas. Takie mamy właśnie widoki. Patrzcie, jakie mamy widoki. Ja powinnam przejąć ten kanał.
Dobrze, Gosia.
Proszę 10 łapek w górę i przejmuję ten kanał. O, ktoś tutaj dostał przelew.
Od kogo?
Mm, a Andrzej Dariusz.
O, ile?
Dariusz Andrzej. 50 zł.
O, let's go.
E, jesteś in... Pozdro. Pozdro.
Wydział lekarski, ciekawy wydział. Nie wiem, ogólnie.
A co wy robicie na Wydziale Lekarskim? Wy coś chcecie w ogóle robić z Wydziałem Lekarskim?
Nie, po prostu to jest Dave.
Jednak głównie cały czas jest w centrum. Dietetyka, podobnie jak lekarski, jeździ po Krakowie. Szpital dziecięcy, zajmowania się najmłodszymi pacjentami. Jak ktoś myśli o takiej specjalizacji, lubi dzieci, to z pewnością tam będzie lubi przebywać.
Lubię dzieci.
Pasja, no słuchajcie, Nowodworskiego, e, po, pozdrawiam Nowodworek, prawda, jako pierwsze.
Nie wiem, chłop się pyta, czy lubię dzieci.
E, na Świętej Anny 12, niedaleko Nowodworskiego.
Co?
Tak to wygląda, tutaj macie dziekana, tutaj
Nie wiem, bo Blanka robi coś innego.
no i słuchajcie, no co ja wam mogę powiedzieć o naszym kierunku? No, przede wszystkim e, będziecie mieli możliwość, bo to od was będzie zależało, być w najlepszej
My z Dave'em nie wiemy, co my tu robimy. Dawaj sandwicza.
Sandwicha, kurwa łysa.
służbie pod okiem najlepszych specjalistów, najlepszych profesorów i też bardzo prostudenckiej kadry akademickiej.
Kuźwa, mówią, że e, kurwa, najlepsza uczelnia, kuźwa. A przed chwilą kuźwa był strajk, że kurwa mają akademika, to nie wiem, czy taka najlepsza.
Dużo możliwości finansową, wsparcia naukowego, więc także ten nasz uniwersytet cieszy się olbrzymim, można powiedzieć, takim e, podejściem czy, czy można powiedzieć do tego.
Hańba, kurwa, hańba. Kraina Blance wpadła do torebki. Szczerze, to tupy masz tą kamerę. Miało być tak, my się we wrześniu umawiałyśmy, że ona będzie przyjeżdżać do mnie i będzie mnie uczyć i w ogóle to ona kuźwa co tydzień mnie odwołuje, co tydzień jakby się dostosuje do, do niej, a później k***a mi pisze, że ona nie może.
Praktyczne i tak dalej.
No, to byłeś? Byłeś czy nie?
Osób, więc to zaufajcie mi, ja też musimy opowiem, to jest chyba największa uroczystość w Polsce taka absolutoryjna.
To jest punkt dla Dave.
Są i gazety, i telewizja, i
Jest z tym sosem anchois. Ja powiedziałam, nie wiedziałam co to jest i się tego bałam, więc powiedziałam, że to coś słodkiego. Nie chciałam tego słodkiego.
No i git.
Babci, to jest ten, co e, tego IG prowadzi.
Też właśnie jest. Dobra.
Aha, bo to jest taste test. Dobra. A możecie mi powiedzieć, co mam zrobić z tym płatkiem? Mogę go z...
Zjeść. Mhm.
Właśnie nie wiem, czy ja się boję.
Portugalska?
Orgazm. Za dużo go jest.
Ale taka fajna, nie za słodko. Smakuje mi to. To jest
Oje, oje.
Dobry wybór.
niezłe, to jest niezłe. No właśnie. Jeszcze bym coś innego wybrał i to by była lipa wtedy.
Wszystko dzięki mnie. Byś się przesłodził.
Słuchaj, a masz coś w środku?
Mhm. Przekrój.
Przekrój. Mm, Profil.
Profil.
Zgadnij, jaka to gleba.
Mm.
Według mnie bielica. Nie.
O. Tak, to jest creme brulee, tylko że w cieście francuskim.
O nie. Tak, serio?
Mhm.
Aha. No to do dupy. Zatrzymaj.
To jest test truskawki. Czy to jest fake? Czy nie?
Tak. Is it cake?
Mhm.
Mam myślę, że to jest fake.
Szczerze, mega dobra. Dobra, chciałam to zobaczyć jeszcze.
To ja nie mogę tego... Muszę sobie pomóc palcem. Sorry. Sorry, jakby sorry.
Sorry.
Hashtag HIV.
Patrzcie jak wszystkie choroby.
Jakieś dziwne kolory tego. Shimmer Kiss. Uuu. O Jezu, patrz jaki ten jest rozświetla, to jest crazy.
Shimmer.
Glitter.
Fuj.
Jesteś cała w w brokacie. Kto by tego nie chciał? Nasze dzisiejsze wafle kakaowe bez cukru. Co masz? Purella? Co tam sądzisz o experience?
Dobry był ten batonik.
Prawda. Natalka?
Z niego nie jadłaś. Aha. Jest taka kłamca, jaki, jaki kłamca, jaki kłamca, jaka kłamczucha. Dobry, dobry był ten batonik, prawda? Czyli po prostu zgadzasz się ze wszystkim, co mówię. Co ja mam tu zrobić? Weź ten telefon ode mnie, bo się czuję jako...
Zjedz. I pół z tego, bo ja muszę, ja mam jeszcze jedną.
Cynk, selen i chrom.
No, chrom. Google Chrome. Naraz musisz naraz jakby pół, ale pół, nie pół. No nie tak.
O fuj.